Witam wszystkich. Dzisiaj mamy wtorek, w końcu dotarliśmy do domu <laughs> po Bednarach. Ja tylko jeden dzień byliśmy w Bednarach. Także dziękuję wszystkim osobom, które przyszły, przywitać się, pogadać. Fajnie było poznać tiktokerów, youtuberów jakichś nowych. No, a jeszcze co wam powiem. Wczoraj był poniedziałek, wczoraj oglądałem nowy nabytek, więc w tym tygodniu prawdopodobnie jeszcze przyjedzie nowy nabytek na gospodarstwo moje. No, dowiecie się z czasem, co to będzie. Mam nadzieję, że jeszcze w tym tygodniu się dowiecie. A teraz jadę na pokazy polowe do Kryłowa, do pana Radka Szczura, więc zobaczymy. Tam ma być jakiś pokaz nowego kombajnu do dyni. Widzimy się tam na polu.
Od, od początku wysypu do podłoża, więc na dwunastki przyczepy spokojnie nasypiemy. Zbiornik mieści prawie trzy tony mokrej pestki. Więc naprawdę wczoraj jak próbowaliśmy, to trzeba było długo jeździć, żeby go zasypać. Troszeczkę zmodyfikowany układ bębnów, dużo szersza gardziel, jeż e, też szerszy, więc to płynnie wszystko idzie. Wizualnie wczoraj jak robiliśmy, no nie zaczęliśmy w jednym czasie e, dwoma maszynami, więc nie jestem w stanie porównać, ile która maszyna zrobiła, ale wizualnie było widać, że tą maszyną tak sporo szybciej się jeździło. Co ważne, pan Osman powiedział, że my troszeczkę źle ustawiamy maszynę, bo są tu ludzie, którzy, którzy mają maszynę. Próbowaliśmy wczoraj przy różnych obrotach na wałku i w zasadzie nie widziałem różnicy, czy tak jak my ustawiamy na te trzysta obrotów na wałku, czy tak jak on zalecił nawet czterysta pięćdziesiąt. Co, co wpłynęło na pewno na przerób. Tutaj na bębnach nie było widać, że jest pestka pomiażdżona, w zbiorniku też nie było widać różnicy. Ale ciągnik miał przez to dużo lżej, nie było zarzynania ciągnika, bo te tysiąc obrotów dla silnika, dla ciągnika to jest, no wiecie bardzo dobrze, można zarżnąć maszynę. A tak ciągnik sobie chodził na spokojnie, na wyższych obrotach. Na wałku było czterysta dwadzieścia, czterysta pięćdziesiąt ustawiane, trzysta osiemdziesiąt. Nie widzieliśmy różnicy w zbiorniku. Z tym, że wczoraj robiliśmy w większości odmiany Beppo, czyli to coś, co jest tutaj, to jest odmiana bardzo wczesna. Gdy pojechaliśmy, bo tam na polu była wsiewka Gleisdorfera, bo zabrakło klientowi nasion. Na Gleisdorferze, o ile pestka była fajna, o tyle nie domłacało, bo ona się trzymała jeszcze miąższu. Pestka była zielona, ale jeszcze ten miąższ nie był na tyle rozwodniony i po prostu widać było, wylatują kawałki dyni z, z, z pestką.
Optymistyczna rzecz, zrobiliśmy około trzech hektarów. Myślę tak na oko, to co jest na suszarni jest jakieś trzy tysiące czterysta. Także plon zapowiada się całkiem przyzwoicie. Oby nie było tak jak w zeszłym roku, bo również u tego klienta zaczynaliśmy. Zaczęliśmy od wyniku tysiąc dwieście pięćdziesiąt, a skończyło się na średnim plonie z całego sezonu na poziomie siedemset pięćdziesiąt kilo. Mam nadzieję, że to w tym roku będzie kontynuacja na podobnym poziomie, a nie tych tendencja spadkowa. Oglądać, patrzeć, pytać. Za chwilę zrobimy próbny przejazd, przejedziemy kawałeczek, uruchomimy maszynę, zobaczycie Państwo, jak to pracuje. Porównanie z drugą maszyną, która, która już tam no, zasłużona, bo już około trzystu hektarów ma za sobą, więc tamta już jest dotarta, że tak powiem. No i co? Cóż, oglądać, pytać. Maszyna do sprzedania oczywiście po pokazowej, pokazowej cenie. Jeśli ktoś by był zainteresowany, to na tą chwilę, nawet jak tu Hunet powiedział, jutro może ładować i wysyłać maszyny. Także za tydzień mogą być w Polsce. Jeśli ktoś by miał problem z finansowaniem, to mamy kolegę od finansowania, który dobre warunki przedstawi. Może chcesz coś powiedzieć na temat jakichś takich wstępnych.
Znaczy, co jest dla mnie najważniejsze, to żeby dobrać maszynę, cena. Jeżeli chodzi o finansowanie, to maksymalnie do dziewięciu lat. Ja reprezentuję E F L, to jest dziecko firma Credit Agricole. Zajmuję się rolnictwem od mniej więcej dwa tysiące szóstego roku. Macie jakieś pytania? To pierwsze, że tak powiem, może a propos jakiejś maszyny, ceny i ja dojeżdżam do klienta, nigdzie nie trzeba jeździć, wszystko załatwiamy w domu.
My mamy jakąś umowę podpisaną między sobą, więc y, jeśli to jest maszyna ode mnie, to, to na, na trochę prostszejszej procedurze to wszystko idzie. Oprócz takich maszyn jesteśmy jeszcze dystrybutorem maszyn y, no, pilników po prostu.
A tutaj, tutaj, tutaj wśród...
Bardziej zaawansowanych, mniej zaawansowanych. Co prawda nie mam ich tutaj dzisiaj ze sobą, bo są zdekompletowane, już pochowane na zimę. Ale kto widział je w akcji, to jak to jeden z klientów na placu, tak ładnie, pięknie, wszystko ładnie wygląda. Pojechał na pole, bo akurat robiliśmy fasolę wtedy. Co mam Ci jeszcze powiedzieć? Nic, ja już widziałem, pisz ofertę. Także to była chyba najlepsza rekomendacja, bo też byłem miło zaskoczony, że to nie tylko moja opinia, że są dobre zabawki, to po prostu klient, który przyjechał z biegu, zobaczył, jak to pracuje. No pisz ofertę. Więc chyba jest ok.
To co, próbujemy?
Dobra, będziemy próbować. Dwa na raz? Tak. Nie wiem, gdzie tutaj stanąć, żeby dobrze było widać. Chyba tutaj przy podbieraczu, przy tym jeżu.
Adrian? Eee, na pochyłych polach daję. Eee, to raz, drugi raz
Ale zapachniało dynią. Mm.
Jakie ma fajne podnoszenie na tym, na końcu. Na takim trapezie, tamten też tak ma nadzieję. Też.
To ładna.
Gdzieś przy okazji, jak maszyna zjeżdżała do domu, tak. Dobra, to złapam, nie? A, a wtedy też taki klient roku dwa lata temu na kongresie nagrywał.
Już ładnie. Przyjechałem zobaczyć na pszeniczkę jak wschody. No i powiem wam elegancko. Bardzo ładne wschody. A pamiętam jak mówiliście, no słuchaj, tu jest, tutaj nie masz kółeczek w Amazonce. Tu nie będziesz miał takich wschodów jak po Agromaszu. No i to chyba jednak nieprawda. No i ta przekładnia raczej dobrze wysiewa, zobaczcie. Tu nie ma się do czego przy, przyczepić. Nie ma się do czego przyczepić. I jeszcze w taką grudę. Myślałem, że to będą troszeczkę gorsze schody, bo płytko siałem. Gruda była. Tutaj dociskiem się bawiłem. I tam różnymi ustawieniami, bo nie zawsze ładnie było to nasionko przykryte. No i kolejna sprawa. E, miałem komentarz, że o dwieście pięćdziesiąt sztuk to będzie, to będzie rzadzizna. To będzie rzadzizna. Oj, chyba nie będzie. Jeszcze taki wczesny siew. Także elegancko. Schody bardzo ładne. Dobra, drugi telefon mam.